No dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzom, NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku South of Midnight. Aktualnie rozpoczynamy rozdział czwarty, w którym musimy przedostać się do kościoła. Oczywiście na tym bagnie akurat czyha tutaj niecny i zły krokodyl, czy tam aligator, więc przypuszczam, że będziemy jakoś musieli sobie z nim poradzić. Albo po prostu go pominąć. Nie wiem, zobaczymy.
That must be the church.
No generalnie trochę jest ten kościół daleko. Okej. No akurat do góry chciałem, nie na bok. Plus dwadzieścia. Super. Oj.
That should get me across.
Chwytanie się. Okej. No i wszystko w temacie. Jeszcze pytanie brzmi, czy przypadkiem tutaj czegoś nie będzie. Ale nie, nie, nie ma niczego. Tam też nie przelecimy dalej. Okej. Ogólnie mamy dojść do kościoła pewnie tamtędy. My sobie jednak tutaj troszeczkę poeksplorujemy, bo no właśnie, są na przykład bulwy do zdobycia. Okej.
Gotta move quickly now.
Hmm.
No proszę, jaskinia jakaś. I kolejna bulwa. No, serio tylko pięć. Dobra, jakoś to przeżyjemy. Teraz tak, możemy iść tam, ale też mamy coś tutaj. Nie wiem, czy w sumie tu miałem się przedostać. Trochę dziwne, bo niczego tu nie widzę. Tak jakby stamtąd? Okej, wszystko jasne.
Hold up. That floating island is the gator?
No niby da się tu wskoczyć. Niby się nie da wskoczyć. Okej. No i zaczynamy zabawę. O Jezu, jeszcze jakbym ktoś trafił, to byłoby fajnie. Pięknie. Prawie oberwał. No i po koledze.
That's all of them.
Okazało się, że akurat w tym wydaniu tutaj ani razu nie otrzymałem żadnych obrażeń. Okej, tam coś mamy. A nie, nic nie mamy, stamtąd to ja przylazłem. No dobra.
Gotta head to the church.
Eksplorujemy, eksplorujemy.
Okej, rozdział czwarty. Jezu, list drugi na trzeci, to gdzieś żeśmy pierwszy pominęli. Przestań pić, gościu. Może Patricia miała rację. Powinienem odstawić chlanie, ale jak łowiłem przy szopie ostatniej nocy, widziałem suma wielkiego jak Cadillac. Słowo honoru. Przepłynął zaraz obok mnie i mrugnął dziwnym okiem. Powiedział, ależ piękna noc, mon ami. Kopara normalnie mi odpadła. Oj, przepraszam, ziewło mi się. On się rozmyś- roześmiał i odpłynął w cholerę.
Catfish need to leave these people alone. Got them questioning their sanity. When was the last time someone lived in here?
Hm. No, całe zapajęczone to pewnie troszkę czasu minęło. Oho, tu coś mamy. No, niby. O, proszę, proszę. Zbadaj. Ach, list jest. I tu jest pierwszy na trzy. Lista zakupów. Piwo, przynęta, czekoladki dla Patrici na przeprosiny, stek kartofle, chipsy, napój wiśniowy, więcej piwa.
Beer twice? Sir.
Pięknie. Okej, pora najwyższa ruszyć dalej. Oj. Nie do końca skoczyłem tak, jakbym chciał. A, okej.
Exploded mushrooms?
Za późno zauważyłem.
Oh, that's no fun.
Tu niczego... Nie, nie ma, nie ma, tam jest woda. Okej. Hmm. Czy ja dobrze widzę, że tam się można wspiąć? Chociaż wygląda na to, że jest to trochę za daleko.
That's from the trailer too.
No dokładnie, nie wskoczymy tam nijak. Okej. Tu też nie wejdziemy.
Looks like some sort of drawing.
This picture, I could kill a man. Something's gotta change. I feel like a thread being pulled far too taut, trying to make the world a better place. Not for me, for her. I have to keep these kids safe. I wish I could do more.
That sounds so hard. Mama must have seen some pretty messed up stuff. I mean, I struggled with just seeing what Benji went through.
Okej.
Gotta get up there and ring that bell.
Okej, coś tutaj się wydziera. Znaczy nie coś, a ten aligatorek. Świetnie. Oj. I tak to niby nie działa. No dobra, musimy tam wejść na górę. Ale tu widzę, że coś mamy. Kolejne pole walki. No serio? O, ty panie kolego, ale żeś pan dasz zrobił. Dosyć chaotycznie mi w tej walce poszło.
Now I can go to the church.
A, okej, wszystko jasne. Teraz możemy udać się do kościoła, chociaż tu wokół niczego nie ma z tego co widzę.
Ale chyba chodzi najbardziej o to, że zeszła ta cała zaraza i tak dalej. Tu tak jakby coś jest, ale nie możemy tego zebrać. A, okej. Okay. Najpierw sobie obiegniemy to, pooglądamy, bo właśnie możemy znaleźć tutaj jakieś fajne rzeczy. Szkoda byłoby je pominąć. Oho. Tutaj coś jest. Obawiam się tylko, że najpierw muszę zadzwonić, zabić w dzwon. Chociaż... No niby można przelecieć naokoło. Ale w jakim celu? Oto jest pytanie. No i tędy przyszliśmy. No dobra, spróbujmy w takim razie. A, wszystko jasne. Szkoda, że tylko plus pięć. Tam coś jeszcze mamy. No proszę, proszę. Element życia. Okej. Czyli jednak warto było najpierw udać się tutaj. Znajdźki zrobiły swoje. Chociaż ciekawi mnie jeszcze... Nie, wątpię. Żeby aż tak można było kombinować. Dobra. No i co? Wychodzi na to, że możemy wejść do kościoła. O. Okej. Ale to chyba najpierw będziemy musieli się wspiąć. Mhm.
Jeez, I felt that in my chest.
No dobra. Czy tu nie ma jakichś listów czy czegoś? W kościele to by się przydało coś znaleźć. Ale nie, no z tego co widzę to... To nie ma nic. Tutaj? Wątpliwe.
Oh, what the hell?
Ajajaj.
Hurry up! Jump!
You said he'd run away.
<laughs> I might have been misinformed.
Okej. I co ja mam rozumieć, że to jest koniec rozdziału?
To find them all, Hazel headed closer to the river bend where her house must have washed away. Closer we got, the more I remembered those tales about gators as big as houses. But I always thought folks were exaggerating. Hazel had to cross a flooded land to reach the bend in the river, where the past and an old friend rose up like sunken secrets. But the terrorizing legend of Two-Toed Tom still cast a chilling shadow over us. While Two-Toed Tom might have stirred up a mess round these parts, the storm sure done far worse.
Rozdział piąty. Everything that rises. No i oczywiście kolejny rozdział to i kolejny odcinek.
Uh, I have to let you off here.
<laughs> You chickening out again?
<laughs> No. You know how the water's starting to smell like pig shit? Well, I'm breathing that.
Ugh, that's nasty.
O, faktycznie jakaś krówka tutaj poległa.
Mm-hmm. Ugh. Uh, the flooding must have overflowed the hog farm sewage again. Your house might have got caught on that away, where the river bends down, but you'll have to go over Two-Toed Tom's stomping grounds to get there.
Oh, shit. Ain't there another way around?
But we was gonna have to deal with all manners of critters, darling. The straightest way to your mama is through there. <clears throat> Oh, <clears throat> and uh, try not to get ate.
I sum se popłynął. A my oczywiście
Time to fill the bottle and deal with that giant gator.
zakończymy sobie ten odcineczek w kolejnym. Rozpoczniemy eksplorację i przejście przez rozdział piąty. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczyska.